Zdaje się, że zjawa mamcie porwała Puchatka i Prosiaczka.
Nie rozumiem, Gofer, jak coś takiego...
Jeśli chcemy wyrwać Puchatka i Prosiaczka z łap tej zjawy, to musimy być cicho, bo i nas złapie.
Powtarzam wam, że nie ma... Mam przeczucie, że tej nocy nie będziemy już spać.
Gdzie my jesteśmy?
O, prosiaczku, wiesz, wylądowaliśmy na księżycu, na miodowym księżycu. Szkoda, że nie wziąłem większego dzbanuszka na ten księżycowy miód.
Kubusiu, księżyc zawsze znika o świcie. Nie uważasz, że bardzo trudno będzie stać na czymś, co zniknie, Puchatku?
Tak, masz rację, prosiaczku. Musimy do świtu znaleźć księżycowy miód.
Założę się, że wypatrzę Puchatka i Prosiaczka z wierzchołka tego drzewa.
Dlaczego tygrysy nie wycierają łap przed skokiem? A ty co wyprawiasz?
Hmm, błoto to dobry pomysł. <laughs> Wymarzymy się nim, żebyśmy byli mniej widoczni.
Hmm, nigdzie ich nie widzę. Ojej, a co będzie, jak zjawa zobaczy mnie? Ale nie zobaczy czegoś, czego nie widać. Nie ma tygrysa, są liście. <laughs> Ble. Ta zjawa mamcie jest o wiele brzydsza, niż się spodziewałem.
Wielka księżycowa pszczoła.
Ojej, jej, jej.
Nie, nie wierzę wam, nie ma żadnej zjawy, mamcie.
Ale ja ją widziałem na własne oczy. Naprawdę, uciekajmy stąd szybko, króliczku.
Nikt i nic nie zmusi mnie do odejścia stąd przed świtem. A już na pewno nie jakaś zjawa.
Eee!
Gofer, zejdź ze mnie!
Nie wiedziałem, że na księżycu jest ktoś, kto może się mnie przestraszyć. Co teraz, Puchatku?
Myślę, że od teraz, prosiaczku, musimy iść bardzo, bardzo cicho.
Ojej, gdzie my jesteśmy?
Prosiaczku, chyba jesteśmy wewnątrz ogromnego księżycowego plastra miodu. A tam, gdzie jest plaster miodu, musi być miodek.
Oby tu nie było ogromnych pszczół.
Skąd mogłem wiedzieć, że ty też się ukrywasz przed zjawą?
Mówiłem ci, że nie ma żadnych zjaw. Przez ciebie zaczynamy się bać sami siebie.
Tak, to gdzie jest Puchatek i Prosiaczek? A!
Uhu, Miodku, gdzie jesteś?
Patrzcie tutaj!
O, słyszysz, prosiaczku, to Miodek się odezwał.